Kask
Anaconda Cusky Prime Dome.
190 wysoki.
Daszek, zobaczcie tutaj jak wypadało. Bardzo dobra rzecz, to oczywiście można wszystko tutaj zwinąć, zaczepić, pokazać.
Szybko podwinę.
Namiot, jak widzicie, wysoki, 1,90 m. Ja mam prawie 1,90 m. Sławek jest niewiele niższy.
1,80 m muszę podskakiwać, ale spokojnie się mieścimy tutaj na wysokość.
Tak. Spokojnie się mieścimy, to jest ponad 3 metry na ponad 3 metry. Długość, szerokość, wysokość, jak mówiliśmy. No i zobaczcie, to ogromne łóżko, nowość TI Light Construction, Anacondy, nowość na ten sezon. Bardzo szerokie, wygodne łóżko.
To jest największe łóżko w tej chwili, jakie mamy w ofercie.
Zobaczcie, leżymy sobie jak w sypialni. Chcemy się przekręcić, nie ma problemu. Ja lubię tak spać. No dla mnie rewelacja. Na pewno sobie takie łóżko sprezentuję, bo jeszcze go nie mam. No i co, tutaj jeszcze sam namiot. Macie dwa wywieszniki, moskitiera, zamykane okna. To samo z przodu jest też moskitiera.
No, cały przód też jest wypinany, można sobie otwarty namiot tak naprawdę postawić.
Tak.
A jeszcze bonusowo do tego można dokupić sobie taką przedłużkę o 170 cm, także jest tak jakby w połączeniu z kuchnią wtedy.
No i poza tym możemy jeszcze do tego dokupić narzutę, prawda?
Tak, jest jeszcze narzuta.
8000 słupa wody, narzuta ma drugie 8, także ulewy nie straszne, tak?